Siemano, siemano, Mexicano TV otwiera wam drzwi. Prostak prostakiem zostanie, ale Janusz. A film zacznie się od tego jedzenie na kamieniu. Od takiego rozpoczęcia. Mamy chlebek Boży. Ja nie wiem, jak ja się tu ułożę. Boję się, że się pobrudzę. No ale dobre. Boję, że się prześpimy się też. Mamy chlebek Boży. Mamy Coca-Colę. I mamy śledzik na raz. W wersji w oleju z cebulką. O, po majorowsku. <clears throat> Bądź też po kononowsku. I śledzik na raz po podlasku. Cebula smażona z grzybami. Dobra, zjemy ten śledzik na raz w oleju z cebulką, ale jak my go będziemy jedli? Kurna, do wszystkich warunków trzeba się przystosować. Dobrze, nie otwarty był. Stołu rozkładać nie będziemy, otworzymy sobie go. A co my będziemy robić na tym filmie? Słuchajcie, a wiecie co? A pogrzebiemy sobie. A co, nie można sobie pogrzebać? Pogrzebiemy sobie. Zobaczymy. Może jakieś fanty wyjdą. Nie oblej się, Meksyk, kurde, się tylko nie oblej. Bo będziesz wyglądał, to nie wyschnie. Jak się oblejesz w kroczu tym olejem, to to nie wyschnie i wiesz, jak to będzie wyglądać. Bądź grzeczny. O, udało się, słuchajcie. Dobra, mamy otwarty chlebek Boży, jak żeby inaczej, Coca-Cola. Nie wiem, czy po tym będzie po letkiemu, czy po ciężkiemu, ale taki miks <laughs> spróbujemy zrobić. Konon śledzika miesza z mlekiem i z wodą, nieświęconą, ale wodą pitną. No my pomieszamy. Chyba mi żonka wybaczy, że zjadłem trochę chleba z naszego domowego ogniska. Zapasy. Zapasy, a ja podjadam w lesie. Chleb można położyć, bo jest w folii, więc nic mu się nie stanie. No i wspaniały przyrząd. Wszystko w niczym. Wszystko w niczym. Cyku myku, takie coś. Pach. Pach, czary mary. Bum! A jeszcze jest nóż. Ciach. No i będziemy spożywać, słuchajcie, ja nie wiem, czy mam to nagrywać spożywanie, czy mam to darować to spożywanie. Czym w ogóle to jeść? Czy łyżką lepiej, czy widelcem? Jest cebulka, nie wiem, czy widzicie, no mało to istotne, bo was tak to G obchodzi. Przepyszne. I powiem tak, jak będzie pojedzone, to idziemy grzebać. Albo coś wygrzebiemy, albo ten film się prawie praktycznie na tym skończy.
Na śledziu i cebulce. Wyłączę kamerę, bo wam apetytu narobię. No dobra, słuchajcie, musimy to zobaczyć razem. Ja nie wiem, co to jest. Bije. Aż... I nie wiem, jak tego zrobić. Co to jest? Tu nic nie ma. O, ha, ha, ha. Piękne! Co za znalezisko. Po prostu jestem w szoku. A bije, ho, ho, ho. Kawał metalu. Kurde, tego to mi pozazdrościcie. Niesamowite znalezisko, słuchajcie. Podejmujemy blaszka. Piękna blaszka. Blaszka, nie wiem dla kogo. Nie chcę mi się rymować. Ja się tu cały uwalę w tej ziemi, żeby taką blaszkę. Blaszkę do niczego. Blaszka niczyja. No, na razie kiepsko to wychodzi. Pole, pole, łyse pole, a na polu nie jabole, ale jakieś coś. Bliżej mi nieokreślone i niepotrzebne. No niczego. Sygnet nie chce przynieść szczęścia. Dobra, to chodź ty na żywo, na żywo. Na żywo, żeby nie było, że... O kurna. Widzicie, co jest? To jest taka szufladka do ładownicy. Tu się wsuwa naboje. Ktoś tu swoją wojnę prywatną prowadził. No tutaj dużo takich rzeczy nie wychodzi. No ale wcześniej wpadła mi łuseczka. A teraz łódeczka. O, przypomniałem sobie, łódeczka. Na głębokiej wody. Łódeczka, która mieści chyba 5 sztuk naboi i potem to się wsadza. Wsadza się w karabina i się strzela. Taka łódeczka, ale nie stan. A tu mamy ciekawą rzecz. Blaszka. Blaszka z dziurką. Niestety nie kasa, ale wyglądało zacnie. Takie okrągłe, a to blaszka przedziurkowana. Nie ma żadnych napisów. Ktoś tę dziurę w blaszce zrobił, a do czego ta blaszka mogła służyć, to tylko jeden Bóg wie. No i uwaga, mamy stary zamek. Właściwie część suwaka od zamka.
Pewnie PRL. Wygląda jak literka A. I to tyle mam do powiedzenia na ten temat. Ja tak się zastanawiałem, słuchajcie, co to jest? Co to jest? Co to jest? Kurde, to obcas jest. <laughs> Obcas. Obcas od buta. Od męskiego buta obcas. Kurna, metalowy obcas. Czarny metalowy obcas. To tak mi się wydaje. No bo cóż innego. Ale ktoś musiał tutaj kankana tańczyć z takim obcasem. No bo cóż innego to może być, jak nie obcas. Chyba obcas. Z takim gwoździem? Kurna, to komuś już w piętę biło. Ale wygląda na obcas. Co mi powiedzcie? Obcas czy nie obcas? No to chyba w końcu nagrodziło prawie 2 godziny grzebania, gwoździ, obcasów i innych, już nie powiem brzydko, pięknych rzeczy. I widzę w końcu okrągłość. Ona jest tu. A co to za okrągłość? Ja tego nie wiem. I nie wiem, czy wy je wiecie, ale ja widzę, że to jest PRL. Do dupy taka nagroda. No widzę już orzełek. Więc pewnie to będzie 2 złote z PRL-u. Gdzieś już mi uciekło. Jest. Pewnie będzie to 2 złote z PRL-u. No nie jestem usatysfakcjonowany. A jakżeżby inaczej. Poznam z kilometra. To taka nagroda. Ta nagroda nie nadaje się do spożycia. Tak bym powiedział. <laughs> Nie jestem zadowolony. 2 godziny! 2 godziny! Gdzie są te pola u tych mistrzów poszukiwań, co wyciągają po 20-30 monet z jednego dołka? Niech ktoś mi powie. Czas, słuchajcie, kończyć te poszukiwania, grzebanie w ziemi i tak dalej. Nie będę robił wam podsumowania, słuchajcie, bo i nie ma co podsumowywać. Na osłodę mogę zjeść pączka. Kto je pączki, ten uniknie rzeżączki. Mogę zjeść pączka i to tylko to może osłodzić mi moją poranną sobotę. Nic więcej nie mogę wam dodać. Pewnie patrzycie na te pudełko po śledziu. Co ja z nim zrobię?